Nie jesteśmy zwykłym studiem treningowym ani typowym gabinetem fizjoterapeutycznym. Nasze podejście wykracza poza standardowe ramy. Dbamy o Twoje zdrowie nie tylko podczas wizyt w naszym studio, ale również poza nim. Wiemy z doświadczenia, że troska o zdrowie to codzienna praca. Dlatego stworzyliśmy narzędzia, które pozwolą Ci utrzymać motywację i dbać o siebie każdego dnia. Czasami same treningi na sali to za mało, aby osiągnąć pełnię zdrowia. Dlatego opracowaliśmy specjalne arkusze kontrolne z tygodniowymi celami. Co tydzień analizujemy postępy, wyniki i wyznaczamy nowe mikrocele, dzięki którym systematycznie budujemy zdrowe nawyki. Wspólnie dążymy do wyznaczonego celu krok po kroku. Ważne jest dla nas, abyś zawsze czuł się wspierany. Dlatego umożliwiamy stały kontakt przez komunikator, abyś w razie wątpliwości czy pytań nigdy nie czuł się zagubiony. Jeśli brakuje Ci determinacji, a ból i wymówki stały się częścią Twojego życia, pokażemy Ci, że istnieje sposób, aby to zmienić. W naszym studio udowadniamy, że wspólnymi siłami można osiągnąć trwałe rezultaty.